Witamy serdecznie w programie Zimne Dranie, programie, który podsumowuje weekend ze skokami narciarskimi. Mam nadzieję, że to będzie najwspanialszy odcinek w tym sezonie, bo wynik był najwspanialszy. Michał Korościel, kłaniam się, w studiu są goście Igor Błachut i Jakub Kot.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie będziemy odnotowywać, ilu Polaków mieliśmy w, w seriach drugich w piątek i w niedzielę. Odnotujmy, że mieliśmy jedn...
Identyczna liczba była.
Identyczna liczba, to był jeden. To jest, panowie, powrót do czasów małyszowych, czyli jeden się bije o podium, reszta klepie bóle i z tego się powinniśmy cieszyć.
Z tego, że klepią bóle.
<laughs> Nie, nie, że to jest powrót do pięknych czasów małyszowych.
To rzeczywiście fantastyczna okoliczność. Nie?
Jeden jest u góry, reszta jest na dole i gitara.
Dwa dni temu napisał do mnie jeden z widzów, pan Stefan z Łodzi, i przypomniał mi taką sytuację, która mogła zobrazować, że nawet za czasów małyszowych mogło być jeszcze gorzej.
Tak.
Jako mhm. że przed dwudziestu laty dokładnie pan Adam miał wypadek w Salt Lake City.
Mhm. Pamiętam.
Uderzył tyłem głowy o zeskok, leżał tam bez filmu przez jakieś pół minuty mniej więcej. Potem wszyscy mówili, że to cud w ogóle, że on wstał, a to, że później skakał i jeszcze wyskakał to, co wyskakał, no to już w ogóle jakaś wymykają, to mniej więcej jak Noriaki, że to się wymyka mhm. w ogóle i, i logice, i, i fizjologii, filozofii, i czemukolwiek. No więc mogło być jeszcze gorzej. W tym sezonie też pewnie mogło być jeszcze gorzej, bo przypomnę, że Aleksander był uprzejmy do konkursu noworocznego zgromadzić punktów zero w Pucharze Świata.
Mhm.
Obecnie jest liderem naszej drużyny, co więcej jest zawodnikiem, który zupełnie śmiało wchodzi do tej grupki, która tam patrzy na siebie, zerka, bo zostało jeszcze czterech, zostało pięciu i my w tej liczbie. I on właściwie tam powinien już się zacząć czuć jak u siebie. Nie wiem, jak Kuba na to patrzy jako coach i, i były zawodnik topowy.
Już bez złośliwości miał być dzisiaj.
Właśnie, właśnie.
Igor, błagam cię.
No dobra, ale nie.
Rozumiem, od redaktora Korościela rozumiem, ale Igor od ciebie.
Nie przejmuj się, Kuba. Wiesz co, wiesz co?
Nie, nie, ale daj mi rozwinąć sytuację.
Dobra, okej.
W konkursach, w których Kuba przecież też po medale sięgał, choćby, no nie mówimy, no tak, ale no co, jest rywalizacja, jest.
Uniwersjada. Jest, jest. Wiesz, wiesz,
Jest stres startowy? Nie, no jest, no to, to nie jest tak, że wychodzisz, e, uniwersjada, to sobie pyknę, no kurczę.
oczywiście, że jest stres, stres startowy, zwłaszcza, że Kubuś był tam chorążym na uniwersjadzie, tak?
Więc chodzi,
W Ałmatach, tak, w
a nie wiem, czy
No.
Kazachstanie.
to obowiązuje klątwa chorążego też na Unii?
Oj, tak mnie tam tak wtedy ta klątwa złapała, że...
Z różnych powodów, ale po prostu Kubie zabrakło cierpliwości.
A, no widzisz. To nie klątwa, to glątwa, to, to Witkacy pisał o glątwie, a nie...
O... <laughs> Słuchaj, ale Kubie po prostu zabrakło cierpliwości, bo on talent miał, wagę miał odpowiednią, skoczny był, dalej, dalej ma, tylko że zabrakło ci cierpliwości, Kubuś, widzisz?
Nadal.
A Olek Zniszczoł dwanaście lat w Pucharze Świata spędził, raz był, raz go nie było, ale dwanaście lat temu debiutował i dwanaście lat musiał czekać na podium. Tobie zabrakło cierpliwości. A teraz możesz nam powiedzieć, czy to, co zrobił Aleksander Zniszczoł, to jest rzeczywiście taka jedna wielka pochwała cierpliwości, konsekwencji, czy gdzie indziej szukasz yy, przyczyn jego sukcesu?
Nie no, oczywiście. Ja się akurat bardzo cieszę, że ta druga seria doszła do skutku, bo tu były głosy w przerwie, że może odwołajmy i tak dalej, bo Olek jest na podium. A ja powiedziałem, nie, zróbmy drugą serię, bo Olek naprawdę czysto sportowo
Jego posłuchali.
Tego, tego.
Mhm.
mogą, może Olek to po prostu sportowo sobie wywalczyć. Odpadli Sundal, odpadli Johansson, którzy byli blisko Olka, a Olek naprawdę przede wszystkim skakał bardzo dobrze technicznie. To były bardzo dobre skoki. Troszeczkę szczęścia było i się złożyło wszystko na to, że jest podium naprawdę bardzo dobrze wywalczone. Pamiętacie historię Olka, że nawet jeszcze lato, jesień nie była taka zła.
Mhm.
Natomiast przyszła zima i to, co Igor powiedział, klasyka, degradacja do pucharu kontynentalnego i tak dalej.
No przyszła zima i klasyka się zaczęła.
To zresztą przyniosło poniekąd efekt taki kubeł zimnej wody, wrócił na turniej i tam zaczął troszeczkę coraz lepiej iść, iść. Teraz mamy rower przed sobą, skocznie do lotów w Vikersund i w Planicy, a ten styl Olka taki bardzo agresywny, płaski za progiem, jak chodzi o narty, powinno to lecieć, więc na pewno dobrze, że to podium teraz było, bo taka frustracja by też mogła narastać, że blisko, blisko, a znowu ósmy, blisko, blisko.
Powinno to, powinno to wydawać tam. A ja myślę, że u niego to nie narastała frustracja, ale coraz większa taka chęć i pewność. To, to mam wrażenie, że jak on pierwszy raz był w tej czołowej trójce po pierwszej serii, tak trochę jeszcze były duże oczy.
Szok.
No, no, czy, no, ale nietypowa sytuacja. A teraz okrzepł w tym i, i teraz dużo lepiej to wygląda.
Oczywiście, że tak.
To, co mówiłeś o cierpliwości, tak a propos, już śmieszkujemy z Kuby, no bo biedny jako jedyny z nas robił poważną karierę sportową.
Tak.
Nie mówimy o twoich sukcesach w szachach oczywiście, ale, ale, ale pomyśl teraz o Krzysiu Biegunie na przykład.
Tak, były dość poważne.
To jest to samo pokolenie.
Mhm.
Też wydawało się, no, wydawało się, że wszystko właściwie idzie w dobrą stronę, ale to, że Olek wytrzymał, to też nie jest tylko i wyłącznie zasługa tego zawodnika, ale całego otoczenia.
O Janku Ziobrze.
Myślę o rodzinie tutaj.
Mhm.
No bo jeżeli facet pakuje czas i pieniądze, nie czarujmy się, w sport, który <laughs> wymaga nieustających, znaczy jak każdy sport, i z którego jeszcze, jak, żeby jakieś nadzwyczajne profity czerpać, nie mówię, że to było nieustające dokładanie do tej rywalizacji, ale, ale przez długi czas pewnie nie było takiej
Mhm. Kokosów nie ma.
No i dużo w jego sytuacji już by powiedziało, ja dziękuję i do widzenia.
sytuacji nad wyraz komfortowej. I powiedzieliby dziękujemy, ale dzięki temu, że jakieś wsparcie miał i że widać było, że znaczy na pewno jest jego pasja przy okazji, poza tym, że zawód, no to, no to to w końcu się opłaciło. No i to jest taki dzień nagrody. Miejmy nadzieję, że nie ostatni, że to po prostu ustawił się pierwszy raz w kolejce do, po tę nagrodę i nie po raz ostatni.
No i ten sezon właśnie przynosi takie historie Piusa Paszkego, rocznik dziewięć zero, Gregor Deschwanden dziewięć jeden, Olek teraz dziewięć cztery, pierwsze podium w swojej karierze. No w takim
No właśnie.
Ostatnie przed trzydziestką, bo Olek ósmego marca, proszę Państwa, w Dzień Kobiet obchodzi trzydzieste urodziny.
wyrobił się.
A, ale to jest ciekawe, że ta granica wieku się przesuwa. Mówiliśmy już o tym parę razy, ale nie ma gości szesnastoletnich, którzy by namieszali jak Schlierenzauery, Morgenstern i tak dalej, a coraz więcej jest takich koło trzydziestki.
Aż tak nie, aż tak nie. Natomiast
Jak mówiliście o Paszkę, teraz Olek Zniszczoł, takich przykładów jest więcej.
no dobrze, ale jak mówimy o młodych, no to oczywiście nie ma takiej sytuacji, żeby szesnastolatek znienacka przyszedł i po, pozamiatał, ale osiemnasto-dziewiętnastolatkowie, Embacher, Franz, Belshaw, no to są wszystko przecież chłopaki, którzy do Olka mogą mówić, proszę pana. Ja już nie mówię do takiego Kasajego.
No tutaj Embacher naprawdę trzeba sekundkę przystanąć, bo mistrz świata juniorów i podmienił Daniela Hubera, który zrobił szóste i dziewiąte miejsce na lotach w Oberstdorfie.
Jak takie,
Szóste i dziewiąte miejsce.
Co to jest za kadra?
takie, takie rzeczy tylko w Austrii.
Facet jest szósty i dziewiąty, no przykro mi, wypadł.
I sorry, i dajesz, nie dajesz Jonasa Schustera, który sobie wywalczył limit dla siebie, ten imienny w Kontynentalu, też go nie dajesz. On jedzie dalej, dalej na Kontynental, gdzie, uwaga, dwa razy wygrywa Aigner, ale wygrywa dwa razy Aigner, kolejny Austriak.
Dwa razy trzeci, tak.
I teraz co oni mają biedni zrobić na kolejne weekendy? Może Krafta by odpuścili?
Myślę, że nadzieją dla polskich skoków jest naturalizowanie Austriaków. Wszystkim to na dobre wyjdzie. Bierzemy takiego Hubera, Aignera i oni dzisiaj...
Nie, bo oni są rozwojowi, to że tak mają swoje lata, to ja bym właśnie w takiego Schustera tutaj zainwestował.
No, parę dni temu zakończył karierę Mar Ma Rupicz, Mar Markus, Markus Rupicz, gość, który w Alpencupach sobie wygrywa, w Fiskupach tam top trzy, I w Austrii się nie może przebić, no bo jak widzimy, że w Fiskapie, w Oberhofie na chyba siedmiu pierwszych miejscach są Austriacy.
Rupicz, tak. Mhm. No ale teraz w Kontynentalu wyglądało to podobnie przecież. W top dziesięć było sześciu chyba, nie?
Tak, na pierwszych czterech miejscach, a potem na pierwszych trzech miejscach, więc masz Schustera, masz Ortnera, masz Leitnera, masz yy, Hubera, który odpoczywa, aż Aschenwald będzie wracał po kontuzji, więc no tam jest aż... Siła sportowa jest świetna, ale na miejscu takiego właśnie Rupicza czy Mellera to jest po prostu, a gdzie jeszcze tam są Timon Pascal Kachofer, Ulrich Wohlgenannt, ile tam możesz wymieniać, co oni mają zrobić, żeby jedynie do Polski właśnie, papiery do nas i...
Zmieniać paszporty. Zmieniać paszporty. To tak jak jest.
Albo normalnie, normalnie jak to się załatwia wszędzie, no.
Jak się załatwia?
No proszę cię.
Ja nie wiem, Igor, ja wszystko robię zgodnie z literą prawa.
Mhm. A tu niby jak się dostałeś, nie?
Nie, to... <laughs> A, no tu jest rzeczywiście mały wyjątek.
A jakby się nazwał Ulrich Wohlgenannt, jakby przyszedł do Polski, jakbyś go naturalizował?
Normalnie Kazimierz. <laughs> Nie, ale to trochę jest tak z chińskimi ping-pongistami. Nie? Oni się tam nie łapią, bo nie mają szans, bo ich, ich są tam tysiące i w związku
O, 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 o.
No, ale popatrzmy na kenijskich biegaczy, biegaczki.
z tym jak... Tak, dokładnie. Masz Igrzyska Olimpijskie, masz na liście startowej tam, wiesz, dwanaście flag, a później pokazują ci zdjęcia tych gości, wszyscy wyglądają tak samo.
Pół Turcji to... Może to jest jedno zdjęcie, tak po taniości, wiesz.
<laughs> Mo- może.
I tak się nikt nie zorientuje.
Wiecie co, weekend to jest słodko-gorzki. Słodki wiadomo dlaczego, no bo Olek Zniszczoł, ale gorzki dlatego, że dwa weekendy z rzędu Piotr Żyła i Kamil Stoch nie punktują obaj. Takiej sytuacji nie było od kilkunastu lat najbiedniej.
A pamiętasz nasze, nasze studio piątkowe przed kwalifikacjami?
Nie pamiętam, mnie nie było w piątek.
Nie pamiętasz, a trzeźwy byłeś?
Ja byłem w piątek, ja w piątek miałem wolny, Kubuś.
A to Kuźmik prowadził.
Tak, a Kuźmik był...
A trzeźwy byłeś? <laughs>
<laughs> Pomidor. Bo zadał pytanie, to oczywiście ja też odpowiedziałem ironicznie, żeby nie było, bo tu, tu w Eurosporcie wiecie, że tak możemy oczkiem mrugnąć. Zapytał, że kto będzie najlepszy z naszych podczas tego weekendu.
Możemy oczko puścić.
Ja powiedziałem, że na pewno nie będzie najlepszy Kamil Stoch, bo on już był najlepszy w Oberstdorfie. No i niestety się sprawdziło, że skoro tam był najlepszy Kamil, przyjeżdża tutaj i nie zdobywa ani jednego punktu. Więc tak ten sezon wygląda.
Ale tutaj, tutaj to było, znaczy raz, że no, dzisiaj Kamil mówił, że ten skok konkursowy nie wyszedł mu tak jak powinien w pierwszej serii, no bo w drugiej siłą rzeczy wyjść już nie mógł. Ale zwróćcie uwagę, jak minimalne były różnice punktowe. Po pierwszej serii dwadzieścia siedem między pierwszym a trzydziestym i tam kolejnych ośmiu bodajże w dwóch i pół, w trzech
To, to inna sprawa, tak.
Tak.
punktach się mieściło, no to tu naprawdę pomiar wiatru w te we w te, a dzisiaj patrzyłem na te strzałki ze szczególną uwagą, bo byłem ciekaw.
Mhm.
Leci facet, kurczę, trzy metry nad zeskokiem na, na dziewięćdziesiątym metrze, no wiadomo, że gdzieś tam poleci jeszcze nie wiadomo jak daleko, a na wykresie ma dziesięć czy tam dziewięć odjęte.
Tak, tak, tak. To było interesujące.
No ale jak się popatrzyło na strzałki, to tam cały czas lutowało mocno, tylko że z boku to były za
No ale Trzofenik,
Nie miało wpływu, tak, tak.
zero, za zero.
macie Trzofenik drugi w kwali, godzinę później nie, za Maćkiem nawet, nie?
Yy, tak, tak, tak.
Tam czterdziesty, tam chyba szósty, więc no to też pokazuje, że...
W ogóle przedziwny weekend. Zobaczcie, piątek i niedziela, tylko jednego mamy, a konkurs drużynowy taki, że mieliśmy siedem z ośmiu skoków dobrych, jeżeli nie bardzo dobrych.
Dobrych.
Także to, to przedziwne.
Mhm.
Gdyby ten y, Żyła i Stoch walili w bóle też w sobotę, no to uznalibyśmy, coś się zacięło. Piątek, sobota, niedziela to niczego. Ale piątek źle, niedziela źle, sobota dobrze.
Katastrofa, tak.
Ale no ciekawy weekend, no bo jak ty byś mi powiedział przed...
No dobra, ale popatrz na, jeszcze na próbną.
I Kamila, i Piotra. Piotrek tam powiedzmy technicznie jak zwykle przy, przy lądowaniu tak trochę niepewnie, no ale Kamil?
Znaczy w sensie kwale niedzielne. A, no, no, no.
Tak, chwale niedzielne, no.
No ale macie, Kos wygrywa w piątek,
No
Nie, to jest sabotażysta.
Słoweniec, a potem,
Kosta, nie, to, to...
Kos to jest sabotażysta, o nim nie gadamy.
a potem w drużynówce ktoś by ci powiedział godzinę przed konkursem, że, fi, że Finowie będą lepsi od Słoweńców w drużynówce. No to to jest nierealne. No a
No ja wiem, bukmacherzy na to liczyli, jak sądzę.
Kos drugi raz im kładzie drużynówkę.
jakaś ustawka.
Pew, pewnie tak. Wiesz co, ja bym tego Kosa wziął na jakiś wykrywacz kłamstwa albo jakoś go inaczej przetestował drugi raz z rzędu.
Może, może to jest taka, wiesz, zagadka jak z tym człowiekiem żelazną maską na dworze Ludwika. Że brat bliźniak taki, który nosił maskę, że...
Nie znam. Aha, że wystawia jakiegoś drugiego.
No, taki podobny, ale trochę mniej umie.
Wiesz co, mówiłeś o szachach i to jest dobry moment, żebym ja przytoczył historię szachową.
Albo Wincy.
Było dwóch braci, ja nie chcę mówić ich nazwisk, świetni mhm. szachiści, e, na Mistrzostwach Polski, bliźniacy, identycznie wyglądający. Jeden się wyspecjalizował w debiutach, drugi w końcówkach.
A.
Je, jeszcze w czasach takich, kiedy można było więcej, jeden zaczynał, szedł do ubikacji, wracał drugi i kończył i wygrali tak parę partii, naprawdę.
Szedł do, do toalety, wracał drugi. Ale rozumiem, że rejestrowany do konkursu był jeden.
De, tak, jeden, jeden.
Czyli grali na jedno nazwisko, ale, ale we dwóch.
Grali na jedno nazwisko. Tak, tak. Później zostali zdemaskowani.
Nie machnęli się na, na ciuchach gdzieś tam kiedyś?
Nie, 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 nie. Oni byli tacy pilni. Pewnie później się, wiesz, wykoleili właśnie przez jakiś taki mały drobiazg, nie?
Mm.
Jeden się ogolił, drugi nie, no.
Ja znałem taką historię z biegaczami gdzieś w południowej Afryce, że biegli jakiś taki ultradystans, stówka z groszem albo lepiej. No i też na drodze takiego biegu co jakiś czas są strefy tak zwanego odświeżenia, no bo tego nie przelecisz jak maraton jednym ciurkiem, tylko no, tam jakieś pit stopy były tak zwane.
Mhm.
I też facet wziął i wygrał. Zaskakująco dużą przewagą i tak patrzyli po tym pit stopie, kurczę, wyszedł świeżo z tej toalety, że hej, no tylko że wyszedł z tej sąsiedniej, nie? <laughs> Wszedł, puk, puk i wyszedł właśnie identyczny i dokończył dystans.
Więc to może być case Kosa, proszę państwa. Nic nie sugerujemy.
To już mamy rozpracowane, <laughs> wszystko wiemy.
<laughs> Nic nie sugerujemy, ale sami rozumiecie, różne rzeczy się w sporcie zdarzają. Bardzo dziękujemy za uwagę. Jakub Kot.
A jeszcze jedna ciekawostka, to sobie potem raczej wytnią, ale bo to, wiecie, Percyl jest tak tutaj, że źle, że źle.
A, okej. Nie, nie wytną, Kubuś, to zostanie na stówę.
Jego reforma przynosi efekty, bo w niedzielę w tym konkursie w pierwszej serii było chyba trzynaście reprezentacji, y, którzy mieli swoich skoczków i tych trzynastu, tych trzynastu krajów mieli swojego przedstawiciela w drugiej serii.
Niewiele zabrakło, żeby byłoby jeszcze więcej, bo Kazach był pięćdziesiąty pierwszy.
No nie zdążyli, no skurczybyki.
No to wina Katola raczej, bo wystarczyło jednego uwalić.
Ale wiecie, no był Czech, był Estończyk, był Fin, był Włoch, był Bułgar, więc chcieliśmy, żeby było więcej kolorytu.
Bułgar.
Jest więcej.
I jest.
Brawo, grande Sandro.
Grande Sandro, zdecydowanie. Tym kończymy.
Grazie, molto grazie.
I podziękujemy za, za, że te kwoty są niższe, no bo gdybyśmy mieli jeszcze więcej Niemców, jeszcze więcej Austriaków, jeszcze więcej Norwegów, no to, to że w ogóle byśmy przepadli, więc dzięki Sandro.
Chyba ty.
Nie wiem już, proszę państwa, jak to skończyć. Dzięki Sandro wydaje się odpowiednie. Jakub Kot, Igor Błachut, Michał Korościel, kłaniamy się, do zobaczenia.
Dziękuję.